Czy ty jako mała dziewczynka wyobrażałaś sobie oświadczyny?
Oświadczyny, nie ślub, tylko oświadczyny.
Yy, Nie, jako mała dziewczynka nie. Potem gdzieś tam w późniejszym życiu tak sobie myślałam, że fajnie byłoby, żeby przy tym była, żeby przy tym byli moi najbliżsi. Tylko tyle.
Mhm.
Nie skupiałam się chyba nigdy na, na czymś takim.
A jak to jest? Weźcie, proszę, proszę oczywiście mnie poprawcie, bo, bo, bo też nie wiem wszystkiego. Te oświadczyny przed ślubem kościelnym już teraz były?
Tak.
Tak.
I jak, i czy to się pok... Boże! <laughs> Gratuluję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Gratuluję na maksa. I, i teraz pytanie, czy, czy one jakby właśnie pokryły się z tymi twoimi wyobrażeniami?
Tak, bo to wydarzyło się, Wojtuś uklęknął i zapytał, czy zostanę ponownie jego żoną w Wigilię, podczas której e, zjechała się cała nasza rodzina. Był mój brat ze swoją rodziną z Belfastu, był Wojtka brat ze swoją rodziną, byli moi rodzice, była Wojtka mama, e, więc wszyscy nasi najbliżsi. I, i podczas wręczenia, po wręczeniu prezentów Wojtuś uklęknął.
Kolacja cała się odbyła, wszyscy się, tak jak mówi Agnieszka, wszyscy się zjechali. To były pierwsze nasze takie święta z najbliższą rodziną, czyli właśnie rodzeństwo plus rodzice. Tylko, tylko my, no i kolacja się odbyła, bo wręczanie prezentów, zagoniłem do tego dzieciaki, ja tam rozdawałem te im prezenty.
<laughs>
I ostatni prezent został pod choineczką. Ręce mi się tak trzęsły, że myślałem, że co myślę, nie wiem dlaczego, no bo przecież już była moją żoną, <laughs> więc... No ale w końcu udało mi się wyciągnąć ten pierścionek, klęknąć. No i się...
Tak, i jest najpiękniejszy na świecie, w życiu bym sobie nie wymarzyła piękniejszego.
Wzrusz... Wzruszyłaś się wtedy, Aga?
I tak, popłakałam się wtedy.
Na początku za nie mówiła, nawet nie wiedziała, czy wstać, tylko tak się patrzy, siedząc na, na takim fotel, krześle, foteliku, patrzy się na mnie, co ja robię, a ja klękam, otwieram, ona dalej się patrzy.
Krześle.
<laughs> Za nie mówiła, ale później no, emocje wzięły górę.